W cotygodniowym zestawieniu waszych znalezisk. Dziś w planach miałem pokazać Wam, co prawda, nie fanty, a śmieci, złom. Złom, który udało mi się uzbierać przez ostatni rok, ale niestety z braku czasu, bo chciałem sobie to posegregować na aluminium, wiadomo, na miedź i tak dalej, i tak dalej. Brakło mi czasu i z okazji zbliżających się świąt postanowiłem pokazać Wam dzisiaj dewocjonalia. No ale to oczywiście na koniec odcinka. Na razie zapraszam Was na oglądnięcie znalezisk widzów.
A zaczynamy od znalezisk z Irlandii. Kolega Grzegorz nadsyła, jak sam pisze, dwa guziki. Z tym, że widać tutaj na zdjęciu mamy jedynie przód guzika oraz tył. I teraz sam nie wiem, czy to jest jeden guzik, czy po prostu kolega nie dosłał drugiego zdjęcia. Czy to są po prostu dwa guziki. Niestety nie udało mi się tutaj zidentyfikować. Próbowałem szukać w internecie jakiejś informacji. Tutaj kontaktowałem się też z specem od guziczków. No nic niestety nie udało się uzyskać jakiejś informacji na temat tych guzików. Także prośba do Was, jeżeli coś kojarzycie, możecie napisać. No i taka pudernica bądź jakieś pudełeczko. Nie wiem, jakiej to jest wielkości, ale coś na biżuterię mogło też być. No coś fajnego. Kolejne znajdki nadsyła <laughs> stały widz oraz stały nadsyłacz zdjęć Janusz. No i mamy tutaj właśnie zbliżenia na tego feninga gdańskiego, którego ostatnio wykopał. Widać tutaj dokładniejsze zdjęcia rewersu i awersu. Piękny moniak. Następnie monetka srebrna, 5 groszy, Królestwo Polskie. Tutaj jest zdjątko wszystkich znajdek. No i następnie ładny wisiorek, szkoda, jak sam kolega pisze, szkoda, że tylko miedziany, bardzo ładnie wygląda. 3 kopiejki zarośnięte, ale jak kolega sam pisze, pierwsza jego taka moneta, także cieszy. U mnie tak samo rzadko, rzadko się trafiają. Okucie noża, to może być srebro, tutaj kolega nie napisał, ale może być też równie srebrzone. Taka harfa, nie wiadomo, czy była to ozdoba, czy coś w rodzaju wisiorka.
Moneta srebrna. Tutaj sobie ją jakoś na szybko zidentyfikowałem, bo kiedyś trafiłem podobnego moniaka. Są to 3 grosze miejscowości Bayern. O, niestety tutaj rocznik nieczytelny, ale były bite w latach od 1726 do 1745 roku. Fajny moniak. Ja z tego co pamiętam trafiłem chyba 6 groszy bądź 6 kruzerów. Innego co prawda władcy, ale bardzo podobna monetka. No i ostatnia znajdka. Tutaj zbliżenie na guziczek, bardzo, bardzo fajny wzór. Kolejne znajdki nadsyła Kuba. O, są tutaj fajne orzeszki, sreberka. Pierwsze z nich to 10 groszy. 10 groszy z okresu powstania listopadowego. Piękny moniak. Dosyć pewnie rzadki, bo kurczę, pierwszy raz się z nim spotykam. Bardzo ładnie się prezentuje. Następnie moneta jest to szeląg. Szeląg bydgoski Zygmunta III Wazy, rocznik 1626. Równie piękny stan, widać tutaj chyba kolega nawet go nie próbował czyścić. No i na koniec, jak sam kolega zaznaczył, <laughs> wisienka na torcie. O, denarek jagielloński. No, bardzo rzadki moniak. Chyba tylko raz na oczy widziałem te denarki. Bardzo małe monety. No i tutaj kolega pytanko zadaje odnośnie daty. No i tutaj chyba jakiś spec musiałby się wykazać swoją wiedzą, bo kurczę, sporo tych denarków wychodziło, sporo odmian. Ja to nawet nie odróżniłbym <laughs> denara jagiellońskiego od denara Jana Albrechta. Są bardzo podobne. Albo na przykład denara Władysława Warneńczyka. No były bite od 1389 do 1434 roku. No małe moniaki. Trzeba było to by wziąć chyba pod jakiś mikroskop. One różniły się tam jakimiś małymi, małymi szczegółami na monetach, ale tak jak mówię, musiałby się jakiś spec od tych monet wykazać wiedzą. No i ostatnie zdjęcia nadsyła nasz południowy sąsiad Czech David.
I mamy tutaj sporą dawkę sreberek. <laughs> Pierwsze zdjęcie przedstawia trzy srebra. Pierwsze z nich, samo u góry, to jest 20 krajcarów Franciszka Józefa I, Austro-Węgry, rocznik 1859. Moneta z lewej to 7 krajcarów Franciszka II, również oczywiście Austro-Węgry, rocznik 1802, piękny stan. No i ten moniak obok, spory, to praski grosz Jana Luksemburskiego, datowany na 1310 do 1346 roku. No piękne, piękne srebra. Następne dwie monetki, monety miedziane, trzy krajcary Franciszka II, 1800 rok, no i sześć krajcarów również Franciszka II, rok 1807. No i ostatnie zdjęcie przedstawia również krajcary Franciszka. Jest trójka, jest szóstka, są guziki arsenowe, no i te srebro to 7 krajcarów. No jeżeli jesteście ciekawi, co wyskakuje u naszych południowych sąsiadów, to zapraszam serdecznie do kolegi Davida na Instagram. Macie tam zdjęcia pięknych, pięknych fantów.
No i słuchajcie, wracając do moich znalezisk, do dewocjonali, to kurczę, wszystko chyba się zaczęło od jednej miejscówki, od leśniczówki, bo wcześniej przez dwa pierwsze lata trafiłem może z 3-4 medaliki aluminiowe oczywiście z PRL-u. No a po tym wypadzie pierwszym na leśniczówkę sporo, sporo zaczęło ich wpadać. Ogólnie na tamtym terenie łącznie coś koło 20 sztuk. Kilka ciekawszych Wam pokażę, nie będę Was zanudzał. Tutaj ciekawy, dosyć ładny niemiecki anioł stróż, jeszcze kawałek łańcuszka na nim. Ładny medalik pisany w otoku gotykiem. No, oczywiście przeważają aluminiowe z PRL-u, ale kilka ładnych miedzianych też się trafiło.
Tu mam jeszcze ikony. Pierwszą ikonę, jaką trafiłem, ikona z Piotrem i Pawłem, niestety. No niestety, stety, no stop jest z cynku, także ona jeszcze tak nie najgorzej wygląda. Już troszeczkę oskubana, ale całkiem czytelna. Tutaj co prawda ta farba z niej zeszła, ale widać postaci. Całkiem fajny fancik. No i ta ikonka, którą wykopałem niestety w dwóch częściach, ikona carska, ale równie, równie fajna. Muszę sobie ją jakoś skleić. Kilka krzyżyków. Tutaj mamy ładny krzyżyk z oczkiem niebieskim, niestety pęknięty. Na tym polu wpadło również sporo dewocjonali. Oprócz tego krzyżyka w ten sam dzień wykopałem również inny i ten chyba najładniejszy z tych wszystkich, które do tej pory znalazłem. Piękny krzyżyk. W pięknym stanie, widzicie patynkę zielonkawą. Dosyć stary. Przypuszczam, że XVIII wiek. Bardzo ładny. To był jeden krzyżyk na polu, to był drugi. No i oprócz tych dwóch krzyżyków wpadł również piękny medalik. Zobaczcie sami, wydaje mi się, że to chyba jest brąz. Piękny zielony kolor. Super się mieni, ona w ogóle, ten medalik praktycznie nie był czyszczony, jedynie przemyty zwykłą wodą z mydłem. Niestety troszeczkę tutaj, jak widzicie, ugryziony, ale bardzo fajny, spory, naprawdę spory medalik. Tu mam jeszcze dwa medaliki z Benedyktem podobnego wzoru. Również przypuszczam, że XVIII wiek. Równie ładne stany, jeden wykopany w lasku, drugi na polu. Tego wykopałem pod koniec 2020, a ten chyba wpadł rok wcześniej.
Piękne, naprawdę bardzo ładne te metaliki. O, no i tu jest jeszcze taki spory, bardzo duży, zobaczcie, również dosyć stary. I wydaje mi się, że też chyba będzie brąz. Ładnie połyskuje, również nie był oczyszczony, jedynie przemyty wodą. Tego pamiętam wykopaliśmy na takim wspólnym wypadzie z ekipą. No ten jest naprawdę wielki. Tu słuchajcie, mamy taką wpinkę, chociaż no nie wiem do końca, czy to wpinka. No i do końca nie wiem z jakiego to okresu, bo wykopane w starej Polsce. Czy to może być z międzywojnia, wykonane z miedzi bądź mosiądzu. Fajna emalia, widzicie, ładnie zachowany turkusowy kolorek. Fajny fancik. O, taka zawieszka. To już na pewno młodsze. Ładnie się mieni niestety. Tylko aluminium. Ale to chyba pierwszy taki mój fant, jeśli chodzi o dewocjonalia, z tego co pamiętam. Na pierwszych wypadach gdzieś tam na poletku wykopany. Sporo ogólnie, tak jak wspominałem, krzyżyków, medalików aluminiowych z PRL-u. Sporo takich destruktów, ale żal mi to wyrzucać. Wszystko zbieram, zostawiam. Szkoda mi to wyrzucić. Sporo nieczyszczonych medalików. Przyjdzie czas, to wyczyszczę jakąś gablotkę, myślę, żeby zrobić. Powiesić sobie gdzieś, nie wiem, jakoś je ładnie wyeksponować. No i słuchajcie, to by było na tyle. Nie chcę Was zanudzać i <laughs> przedłużać.
Dziękuję raz jeszcze wszystkim za podesłanie fotek. Zapraszam oczywiście do kontaktu. Link macie w opisie. No i na przyszły tydzień już postaram się Wam pokazać, ile można zarobić na wykopkach. Oczywiście ile można zarobić za złom. Posegreguję sobie to wszystko, tak jak wspominałem, na kolorki, zważymy, policzymy <laughs> i zobaczymy, ile wyszło. Także tyle. No i oczywiście z okazji zbliżających się świąt wszystkiego, wszystkiego najlepszego, zdrowych, przede wszystkim zdrowych, pogodnych, rodzinnych świąt. Pozdrawiam. No i widzimy się w poniedziałek przy okazji wypadu oczywiście <laughs> na wykopki. Raz jeszcze pozdrawiam, wszystkiego dobrego.